Dla mnie to jest wielkie przeżycie i uważam, że to jest wspaniała inicjatywa, ta ławeczka pamięci. No, czas mija bardzo szybko, to przecież okupacja minęła, już niedługo będzie siedemdziesiąt pięć lat, jak wybuchło Powstanie Warszawskie. No i wiele, wiele zdarzeń ulega zapomnieniu. No, siłą rzeczy wszyscy ludzie mają swoje jakieś problemy i y, trudno do tego na co dzień wracać. I właśnie tego typu y, y, działalność, tego typu y, przypomnienie tych, tych trudnych okresów, tych trudnych zdarzeń, prawda? Wiemy, że y, okres, przynajmniej ja to mam wszystko w pamięci i, i nieomal w oczach, okres okupacji niemieckiej był bardzo krwawy i bardzo trudny dla naszego społeczeństwa, dla Polaków, że trwała nieustająca, twarda walka młodych ludzi, i młodych i starych, z tym, co się wydarzyło, i ciągle w pamięci mam i nazwiska, i osoby tych ludzi, którzy no, poświęcili na to nie tylko swoje, swój trud i swoje starania, ale swoje życie. No, na przykład mój brat rodzony y, zginął w Powstanie Warszawskie, y, kapral podchorąży Krzysztof na Sadybie, grupa otoczona przez Niemców została wybita kompletnie i nikt się nie, nie ocalał. Mój, mój <clears throat> brat cioteczny został zamordowany na Pawiaku za działalność konspiracyjną. A mnóstwo moich przyjaciół, kolegów zginęło. I to, to był kwiat młodzieży, młodych ludzi polskich, którzy, którzy nie pogodzili się z tą sytuacją i podjęli tą trudną walkę.
Także te, ta ławeczka tutaj, która się znalazła, moim zdaniem to był jakiś wspaniały pomysł, no bo będzie umożliwiał wielu, wielu ludziom odsłuchania jakichś paru słów, wspomnień z tego czasu. Uczestniczyłem w tym, w tym, tej akcji powstańczej pierwszego sierpnia niedaleko kościoła. Był taki dom drewniany, gdzie mieszkał, mieszkał pod nazwiskiem Gajdajenko, porucznik Wojska Polskiego Jerzy Małachowski, który tutaj był, że tak powiem, sercem i duszą konspiracji na tym terenie. Tam właśnie była gromadzona broń i tam ta broń była przygotowywana, tam były gromadzone inne akcesoria, jak szyte potajemnie furażerki, opaski czy, czy pasy główne. I tam pierwszego sierpnia zebrało się około czterdziestu ludzi tutaj z tego rejonu Magdalenki, Lesznowoli, Raszyna, Wypędów, no, Łazów, no, z, tej, z, tej, z, tej, z, tej, z, z tego rejonu, gdzie działała potajemnie ta komórka Armii Krajowej. No, można wspominać różne nazwiska wspaniałych ludzi, którzy tutaj narażali siebie i całe rodziny na, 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 na ogromne niebezpieczeństwo, na śmierć i wyniszczenie. To są nazwiska, które mi w tej chwili <clears throat> przychodzą na, na pamięć i państwa Lewickich, Zwolińskich, Lenartów, no, Jankowskich, no, w tej chwili uciekł mi, ucieka mi z pamięci nazwisko leśniczego, u którego żeśmy kwaterowali, gdzie były wykonane ziemlanki, że była broń, stamtąd żeśmy wychodzili na różne akcje. To jest rodzina Pieńków, wspaniała rodzina. Dwóch synów było w naszym oddziale i ojciec, i matka narażali się ogromnie, bo przecież tam przez ten teren nie tylko myśmy byli tam skoszarowani i stamtąd wychodziły wypady, ale przechodziły oddziały z Warszawy, które tam były karmione i które były I później jakoś doposażane i przechodziły w Góry Świętokrzyskie. To są wspomnienia, które ciągle jakoś y, y, przychodzą mi na myśl i y, szczerze powiem, te wszystkie sytuacje i ten okres mam po prostu w oczach. Nie mogę tego zapomnieć.